Od sporu do sporu, od blokady do blokady, przez weta, braki zgody na spotkania, odmowy nominacji, promocji oficerskich i odznaczeń. Z dnia na dzień pogarszają się stosunki na, e, i relacje na linii rząd-Pałac Prezydencki. Obie strony oskarżają się o brak woli współpracy i działanie na szkodę państwa. Najnowszą odsłoną tej bitwy jest brak podpisu prezydenta pod wnioskami o odznaczenia w służbach. Rzecznik prezydenta mówi tak. Wśród skierowanych do pana prezydenta wniosków odznaczeniowych znalazły się nazwiska funkcjonariuszy, co do których istnieją poważne obawy, że byli zaangażowani w działania przeciwko obywatelskiemu kandydatowi na urząd prezydenta Karolowi Nawrockiemu w trakcie kampanii wyborczej, wpływając w ten sposób na procesy demokratyczne w Polsce, a na to nie może być zgody. Panie ministrze, o jakich działaniach pan mówi?
No, widzieliśmy te działania w trakcie kampanii wyborczej, kiedy dokumenty z postępowania sprawdzającego, upoważniającego do dostępu do informacji niejawnych trafiały do mediów, były przedmiotem gry przeciwko kandydatowi na prezydenta Karolowi.
Ale widział pan dokument pochodzący ze służby specjalnej, który pojawił się w obiegu publicznym?
Widzieliśmy, widzieliśmy dokumenty, które nie były publicznie znane wcześniej, a pochodziły z akt postępowania sprawdzającego kandydata na prezydenta Karola Nawrockiego.
I pan uważa, że to instytucjonalnie służby tymi dokumentami operowały?
Jesteśmy o tym przekonani, że mogło tak właśnie być, więc mówimy o poważnych obawach, stąd też pan prezydent chciałby tę sprawę wyjaśnić.
Ale skąd wiecie, że funkcjonariusze, ci, którzy operowali tymi dokumentami, są na liście odznaczonych, czy przeznaczonych do odznaczenia?
Mamy takie obawy, mamy takie obawy, dlatego pan prezydent chciałby tę sprawę, między innymi tę sprawę z szefami służb specjalnych, przede wszystkim A B W, wyjaśnić.
Tylko wie pan, bo to jest szalenie poważny, szalenie poważny zarzut wobec służb, że służby, że służby ingerowały w kampanię prezydencką i w dodatku macie nazwiska funkcjonariuszy, którzy to robili.
Oczywiście, to, bo to, bo to jest poważna sprawa, bo to jest poważna sprawa. Ale
Wobec czego, no pierwsze, co bym zrobił, to nie tyle bym odmówił im na miejscu prezydenta odznaczeń, ile skierował wniosek do prokuratury.
dlatego nie mówimy o podejrzeniach, tylko o obawach i chcemy tę sprawę wyjaśnić.
Bardziej.
Przypomnijmy sobie, przypomnijmy sobie, jak wyglądała kampania wyborcza, jakimi dokumentami grano, wyciągając materiały z akt postępowania sprawdzającego dotyczące chociażby stanu majątkowego kandydata na prezydenta Karola Nawrockiego. To wszystko funkcjonowało w obiegu medialnym, było efektem gry, było wykorzystywane politycznie przeciwko Karolowi Nawrockiemu, wówczas kandydatowi obywatelskiemu na, na urząd prezydenta. Dziś służbami się gra przeciwko panu prezydentowi Karolowi Nawrockiemu, mówiąc o tym, że odmawia nominacji na, na stopnie oficerskie, mówiąc, że odmawia wręczania odznaczeń funkcjonariuszom służb specjalnych, podczas gdy pan premier odmawia spotkania szefów służb specjalnych z panem prezydentem, co powinno być rzeczą naturalną. Odsyłam do stosownych ustaw, ustawy o A B W i A W oraz ustawy o S K W i S W W, gdzie wyraźnie jest napisane, że nie tylko przekazywanie informacji w formie pisemnej, ale w ogóle przekazywanie informacji panu prezydentowi jest obowiązkiem szefów służb specjalnych. Pan prezydent ma prawo spotkać się z szefami służb i poprosić o szczegóły dotyczące kwestii związanych z bezpieczeństwem państwa.
To, to o tym spotkaniu za sekundeczkę, tylko chciałem jeszcze dokończyć ten wątek kampanijny. No bo w czasie kampanii sztab Karola Nawrockiego mówił, że operuje się w tej kampanii wyłącznie kłamstwami. No więc jeśli dzisiaj stawiacie tezę, że były to materiały służb specjalnych, no to znaczy, że to nie były kłamstwa, tylko były prawdziwe informacje na temat Karola Nawrockiego, które pokazywano w kampanii.
Nie, to były kłamstwa. Nie, to były kłamstwa. To były, to były kłamstwa. Instrumentalnie wykorzystywano oświadczenia, dokumenty, które pan Karol Nawrocki składał w toku postępowań sprawdzających, kilku postępowań sprawdzających, upoważniających do dostępu do informacji niejawnych, bo jako pracownik Instytutu Pamięci Narodowej posiadał poświadczenie bezpieczeństwa upoważniające go do dostępu do informacji niejawnych o klauzuli ściśle tajne. Nigdy nie było problemu z otrzymaniem tego poświadczenia, co znaczy, że wszystkie informacje i dokumenty, które składał Karol Nawrocki jako pracownik Instytutu, były prawdziwe i nie budziły wątpliwości służb specjalnych. Natomiast przedstawione w odpowiednim kontekście, zresztą widzieliśmy te spotkania na Kieleckiej, o których też media informowały, w jednym z ośrodków, w jednym z budynków należących do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, że tam odbywały się spotkania, których celem było manipulowanie faktami dotyczącymi... Nie, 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 panie...
Z tą kielecką to jest raczej legenda, panie pośle, niż jakieś twarde, panie ministrze, niż jakieś twarde informacje.
Jest, nie jest, to nie jest... Nie jestem posłem. To nie jest, to nie jest legenda, więc pan prezydent między innymi oczekuje od szefów służb wyjaśnienia tej sprawy.
Ale rozumiem, że nie, nie znacie nazwisk, no bo mówi pan, że nie podejrzenia, tylko obawy. Znacie nazwiska tych funkcjonariuszy, czy umiecie wymienić nazwiska tych funkcjonariuszy?
Panie redaktorze, wnioski są niejawne. Wnioski są niejawne.
Ale umiecie wymienić te nazwiska?
Tak, jesteśmy w stanie wskazać ten.
Tak. Znaczy macie listę tych funkcjonariuszy, którzy pańskim zdaniem angażowali się w kampanię przeciwko Karolowi Nawrockiemu.
Te, te nazwiska, te, te nazwiska, nie. Mamy obawy. Te nazwiska znajdują się na liście proponowanych do odznaczeń i dlatego pan prezydent chciałby tę sprawę wyjaśnić.
Mamy obawy.
Po prostu.
Czy rząd składa prezydentowi wnioski odznaczeniowe takich funkcjonariuszy, którzy angażowali się w kampanię prezydencką?
Ja myślę, że pan...
Pytam przedstawicielkę rządu, czyli Aleksandrę Gajewską.
Myślę, że pan sam sobie zaprzecza tutaj stawiając te tezy, a nawiązując do ustawy o Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i Agencji Wywiadu, to jest artykuł sześćdziesiąty dziewiąty i tu jest napisane tak. Warunkiem mianowania na pierwszy stopień w korpusie oficerów jest pozytywna opinia służbowa, zajmowanie stanowiska, z którym związany jest stopień oficera, posiadanie wyższego wykształcenia oraz zdanie egzaminu na oficera.
Słyszę, teraz pani nawiązuje do kwestii promocji oficerskich, też blokowanych przez prezydenta.
Jakie tu państwa, jakie państwo tu mają formalne zastrzeżenia? Bo to, że państwo mówią, że macie obawy, pan mówi, że one są poważne, ale nie jesteście w stanie pociągnąć tych osób do jakichkolwiek odpowiedzialności, to, to wie pan, to jest sabotaż po prostu.
Pani minister, tylko mówimy o dwóch różnych rzeczach, bo pani mówi teraz o promocjach oficerskich, jest kwestia odznaczeń.
W sytuacji, w których... Tak, tak. A i odznaczeń, oczywiście.
Pan minister mówi o odznaczeniach, a pani mówi o promocjach oficerskich.
Ale, te, ale czy mianowania zostały podpisane przez pana prezydenta?
Nie, no nie zostały, nie.
No, no proszę, no więc mówię, no państwo sobie sami zaprzeczają. W sytuacji, która jest niezwykle poważna, która dotyczy naszego bezpieczeństwa, dotyczy osób, które między innymi mają styczność z tymi aktami dywersji i tutaj temu przeciwdziałają. Więc to, co państwo robią, znaczy jeżeli to ma być tak, że to jest jakieś widzimisię, bo pan opowiada tutaj o jakichś obawach, o jakichś podejrzeniach, nie, czy pan nie chce tego nazwać podejrzeniami i blokuje pan, pan, blokują państwo tak poważne kwestie, To my tu nie mamy do czynienia z konfliktem dotyczącym tych mianowań i odznaczeń, tylko mamy konflikt prawa polskiego z waszą publicystyką. I to jest niepoważne traktowanie bezpieczeństwa wewnętrznego Polski.
Pani minister, ale...
I państwo powinni się bardzo poważnie nad tym zastanowić.
Pani minister, ale skoro sytuacja, skoro sytuacja jest, jak pani mówi, poważna, no bo oczywiście jest poważna sytuacja i międzynarodowa, akty dywersji wymierzone w Polsce, w Polskę są coraz częstsze, ale czy w tej poważnej sytuacji nie warto by było nie blokować spotkania prezydenta z szefami służb specjalnych?
Panie redaktorze, jak pan na pewno doskonale wie i państwo, którzy tutaj z nami siedzą, za nadzór nad służbami specjalnymi odpowiada nie, Kolegium do Spraw Służb i tam prezydent ma swojego przedstawiciela.
Odpowiada premier i rząd.
Może pan prezydent będzie się czuł lepiej poinformowany, jak będzie tym przedstawicielem ktoś, kto ma dostęp do informacji niejawnych, bo my nie możemy robić tak, że oficerowie są zakładnikami kariery pana Cenckiewicza. No po prostu. Znaczy, państwo muszą się zdecydować albo bezpieczeństwo Polski, albo kolesiostwo i mówienie tutaj o obywatelskim kandydacie.
To ad vocem, jeżeli pan redaktor pozwoli.
Śmieszne, śmieszne. Jest...
Przedstawicielem prezydenta na Kolegium do Spraw Służb Specjalnych jest pan generał Mirosław Bryś, jako wiceszef Bezpie- Biura Bezpieczeństwa Narodowego. W sprawach dotyczących służb jest pewien dysonans, dlatego że w przypadku innych ministrów, polityków koalicji rządzącej, między innymi pan minister, wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz, Marcin Kierwiński, potrafią się spotkać i uzgodnić z panem prezydentem kwestie dotyczące istotnych spraw bezpieczeństwa. Obejrzyjcie sobie państwo relację z jedenastego listopada, gdzie wspólnie z panem prezydentem i pan wicepremier, i pan minister wręczali nominacje generalskie. Zapewne wtedy pan, pre, pan premier Donald Tusk wyraził zgodę i na spotkanie, i na uzgodnienie tych nominacji. W przypadku szefów służb specjalnych takiej zgody nie było. Zatem brak tutaj dobrej woli ze
Panie ministrze, ale póki...
To są poważne
strony pana premiera.
Pa, panie ministrze, ale to, to, to jest
sprawy i my je poważnie traktujemy.
To nie są, to
tak, to
I to
nie są drobne sprawy.
jest...
jest właśnie dowód na to.
Moment, moment, moment. Ale czy to jest tak, że dopóki tego spotkania nie będzie, póty prezydent nie będzie wyrażał zgody na żadne ruchy rządu w obszarze służb specjalnych, które zależą od niego? Tak to należy rozumieć?
Pa, nie, nie należy tego
No bo
Szantaż i
tak rozumieć.
odznaczenia nie,
Nie
sabotaż.
promocje oficerskie nie, no to...
należy, nie należy tego tak rozumieć. Jeżeli chodzi o promocje oficerskie, pan prezydent ma konkretne pytania do szefów służb specjalnych. Zmienił się proces szkoleń w służbach specjalnych. Nie wiem, czy to państwo wiecie. Te szkolenia niegdyś były czteromiesięczne, w tej chwili to są dwa zjazdy po trzy tygodnie, więc są to znacznie krótsze szkolenia niż do tej pory się odbywały. Poza tym mówimy tutaj, w przestrzeni publicznej pojawiają się informacje o młodych funkcjonariuszach służb. Poproście państwo pana premiera o przedstawienie informacji, w jakim wieku są funkcjonariusze, którzy mają otrzymać pierwszy stopień oficerski.
A w jakim są?
Emerytalny.
Nie są, nie są to, nie są to osoby młode albo nie wyłącznie młode. Zatem nie jest to prawdziwa narracja. I oto, i dlatego, i dlatego
No, ale muszą być... Ich staż służba w służbach musi być
To ma,
Dobrze, i dlatego
krótki, skoro dopiero
to ma to
nie,
mają promocję oficerską.
podstawowe znaczenie?
nie, nie, właśnie nie. Są to funkcjonariusze, którzy służą w służbach bardzo wiele lat, niektórzy kilkanaście albo kilkadziesiąt.
Znaczna część spośród tych funkcjonariuszy to funkcjonariusze ze służb, z komórek pomocniczych, finansów, administracji i tak dalej. Nie funkcjonariusze operacyjni służb specjalnych.
Ja myślę, ja myślę, że szantaż, myślę, że szantaż nie jest skuteczną metodą współpracy.
Panie, pani posłanko, pytam Aleksandry Leo,
I polecam przyswoić.
Ale, ale jest tu, jest tu odpowiednim słowem, bo...
czy, nie, czy w tej sytuacji nie lepiej byłoby zapalić zielone światło dla tego szczęsnego czy nieszczęsnego spotkania prezydenta z szefami, z szefami służb, żeby wyjaśnili panu prezydentowi wszelkie te wątpliwości i mieć to za sobą?
Ale przede wszystkim odznaczenia są za łapanie szpiegów, są za łapanie dywersantów, są za próby zapobiegania aktom dywersji, a nie za to, czy, a nie za spotkanie. I nie powinny być uzależnione od tego, że prezydent akurat się obraził i oczekuje przeprosin. A B W jest teraz na pierwszej linii, w tak niepewnych, tak niebezpiecznych czasach, w dobie wojny hybrydowej, w dobie podpaleń, w dobie aktów dywersji. Ta motywacja, morale dla służb specjalnych jest kluczowa. Natomiast jeżeli chodzi o te odprawy, bo tu padło słowo odprawa, że prezydent zaprasza na odprawę. Na odprawę to zaprasza przełożony. Tak się składa, że przełożonym um, szefów służb jest premier. I oczywiście, że prezydent ma prawo spotykać się z szefami służb, ale powinien uzgadniać to z premierem i o takie spotkanie poprosić, powiedzieć, jaki będzie przedmiot rozmowy. Ale jeszcze raz podkreślę, odznaczenia są za pracę funkcjonariuszy, a nie za to, nie powinny być nigdy uzależnione od tego, czy ktoś się spotyka z prezydentem, czy nie.
Panie pośle, zapytam Marcina Horałę, ale czy nie ma pan poczucia, że w gruncie rzeczy ci i ci niedoszli oficerowie, i ci niedoszli odznaczeni w gruncie rzeczy są jakimś, jakimiś kozłami ofiarnymi w wojnie, która kompletnie ich nie dotyczy? Znaczy ta wojna jest poza nimi, to jest wojna na linii premier, prezydent, rząd, prezydent. W tej wojnie padają kolejne ciosy, tylko te ciosy są wymierzane nie w tych, którzy rzeczywiście, jeśli ktoś jest w tej wojnie winny, no to akurat nie oni.
Ale pan, panie, panie redaktorze, jeżeli pan prezydent ma jakieś wątpliwości czy pytania, które w kontekście tych awansów czy odznaczeń chciałby zadać szefom służb specjalnych, a nie może się z nimi spotkać, bo Donald Tusk im tego zakazuje, no to trudno, żeby w ciemno podpisywał tego rodzaju decyzje. No rzecz jest oczywista.
Ale myśli pan, że którykolwiek prezydent wnikał szczegółowo w każdą promocję oficerską i w każdego odznaczonego, jak tam były listy po sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt osób?
A może którykolwiek, którykolwiek może nie wnikał, a ten akurat wnika. Pan prezydent Karol Nawrocki już teraz pokazuje, że bardzo poważnie bierze swoje kompetencje i również konstytucyjne prerogatywy. Dla wielu to jest szok, że prezydent korzysta ze swoich konstytucyjnych prerogatyw.
Również swoje kompetencje.
Co tu się dzieje, prawda? No tak, po to został wybrany przez Polaków, żeby z nich skorzystać. Jeżeli chce się spotkać z szefami służb i zadać im pytania, to szefowie służb, tak samo jak, nie wiem, wojewoda z jakiegoś województwa, gdzie ktoś się wydarzyło, tak jak ten czy inny urzędnik, powinien z głową państwa się po prostu spotkać, udzielić tych informacji.
Ale też przyzna pan, że dobrze by było, żeby zachować jakąś elementarną i, i, i logiczną drogę służbową. Znaczy zwrócić się do premiera, który jest szefem tych służb. No jak ja bym się chciał spotkać z kimś, kto jest podwładnym zupełnie kogoś innego, no to najpierw bym zapytał tego szefa ich, czy mogę się z nim spotkać.
Panie, panie, panie redaktorze, kiedy byłem wiceministrą, pa, wiceministrem, parę razy E, e, tak, proszę uprzejmie.
Był feminatyw, doceniamy. <laughs> Jak feminatywy głęboko wniknęły nawet w głowy polityków Prawa i Sprawiedliwości.
Parę razy... Uczą się. Parę razy, e, parę razy spotykałem się z panem prezydentem Andrzejem Dudą i nie dzwonił do mojego ministrów, zwierzchników moich, żeby uzgadniać te spotkania, tylko po prostu mnie zapraszał na spotkanie, a ja przychodziłem i nikt z tego nie robił zagadnienia.
No bo to było wszystko w obrębie jednego obozu politycznego, było łatwiej.
To jest... Nie, to chodzi o to, żeby absolutnie... Znaczy, pan premier Donald Tusk ma ewidentny problem z tym, że prezydentem jest Karol Nawrocki i że korzysta ze swoich prerogatyw. Nawet wymyślił tę swoją piątkę, gdzie zawarł taką tezę, że jak prezydent korzysta ze swoich konstytucyjnych uprawnień wetując ustawę, to jest to działalność antypolska i prorosyjska. Sprawa przycichła, jak dwa dni później marszałek Czarzasty wymyślił dodatkowe swoje weto, więc już jest zupełnie prorosyjski.
O, o kwestiach ustawowych za sekundkę będziemy rozmawiali, bo to też jest ciekawe.
Natomiast i teraz mamy taką cały czas taką próbę okrawania prezydenta z jego kompetencji, pozbawiania i to już nie jest kwestia, czy ktoś się, czy ktoś się obraża, czy się nie obraża.
Nie, myślę, że to jest kwestia braku zrozumienia, jakie prezydent ma kompetencje, a jakich nie ma.
To nie jest kwestia Karola Nawrockiego jako osoby, ale został wybrany przez Polaków, został zaprzysiężony, żeby strzec polskiej konstytucji i strzec prerogatyw prezydenta R P i to czyni i bardzo dobrze. Mam nadzieję, że najdzie refleksja rząd, że właśnie w tak trudnych czasach, właśnie kiedy mamy zagrożenie bez-, bezpieczeństwa Polski, to niech szefowie służb specjalnych zwierzchnikowi sił zbrojnych i głowie państwa po prostu udzielają wszelkich informacji, o jakich prosi.